Cześć, tu Unknow, witam Cię w przyspieszonym, jednoodcinkowym kursie języka AWK. Po pierwsze, czym jest AWK? Jest to pełnoprawny język programowania stworzony głównie do przetwarzania tekstów. A więc możesz za jego pomocą wyciągać wartościowe informacje, na przykład z logów systemowych. Oczywiście, jak powiedziałem, jest to pełnowartościowy język, a więc da się w nim zaimplementować absolutnie każdy algorytm, jaki przyjdzie Ci do głowy. Aby zacząć pracę w języku AWK, wypada mieć jakiś plik wejściowy, który będziemy parsować. Nazwę go input kropka T X T. W pliku input wrzucam kilka imion. Asia, Kasia, Basia, Zosia. Każda z dziewczyn dostaje nazwisko. Nowak, Kowalska, Nijaka i bez nazwiska. Niech tak się to nazywa. I teraz tworzymy nasz skrypt awkowy. Skrypt kropka A W K. Oczywiście w Linuxie czy też Unixie rozszerzenie nie ma większego znaczenia, więc równie dobrze mógłby to być skrypt kropka T X T, skrypt kropka coś tam, nie ma to najmniejszego znaczenia. Teraz musisz się nauczyć, jak wygląda składnia AWK. Jest dość prosta. Na początku mamy wzorzec, a potem mamy program. Przy czym tak naprawdę wzorzec jest opcjonalny, a program jest obowiązkowy. Tak to wygląda. Teraz, czym jest wzorzec? Wzorzec to wyrażenie regularne, które ma być przyporządkowane do naszego pliku wejściowego, a program to jest fragment kodu programu, który będzie wykonany na tym, co znalazł AWK. Czyli w praktyce AWK przetwarza Twoje dane wejściowe linijka po linijce. Czyli wczytuje pierwszą linijkę, sprawdza, czy wzorzec się z nią zgadza, wczytuje drugą linijkę, sprawdza, czy się zgadza i tak dalej, i tak dalej. Za każdym razem, gdy się zgadza Twój wzorzec z linijką, program jest wykonywany. Załóżmy, że chcemy wypisać na ekran wszystkie osoby, które mają imię kończące się na Asia, a więc to będzie Basia i Kasia. A więc zrobimy coś takiego. Asia, spacja. Po imieniu występuje spacja, więc to będzie najprostsze wyrażenie regularne, które mi to znajdzie. Wyrażenia regularne zapisujemy w backslashach, a więc takie dwie kreseczki. Nasz program zapisujemy w nawiasach klamrowych. I teraz za każdym razem, gdy znajdziemy imię kończące się na Asia, chcemy wypisać je na ekran. Dokładnie nie chcemy wypisać imienia, ale imię i nazwisko, a więc całą linijkę. Do wypisywania służy instrukcja print. Co chcemy wypisać? Dolar zero. W wyrażeniach regularnych prawdopodobnie wiesz, co znaczą dolary. Jest to coś takiego jak dolar jeden to pierwsza znaleziona grupa w regexpie, dolar dwa to druga grupa i tak dalej, i tak dalej. Dolar zero to cały wzorzec.
Teraz musimy uruchomić nasz skrypt. Robimy to za pomocą polecenia awk minus f. F to jest file, a więc skrypt wejściowy, a następnie nasz plik do przetworzenia. Input kropka T X T uruchamiamy i widzimy, że jest Kasia i Basia. Zwróć uwagę na nasz input. Samo imię Asia oczywiście nie zostało tutaj złapane ze względu na to, że jest to dopasowywanie case sensitive, a więc duża litera A nie mieści się do naszego regexpa Asia. Tylko te dwa imiona pasują. W ten oto prosty sposób nauczyłeś się, jak wyłapywać proste dopasowania do wzorca. Teraz jeżeli chcielibyśmy na przykład wyłapać wszystkie osoby, które mają na imię Zosia, to robimy coś takiego. Zwróć uwagę, że kolejne dopasowanie to po prostu nowa linijka w pliku i nic więcej. Jeżeli ktoś ma na imię Zosia, to wtedy napiszemy, napiszemy, czyli polecenie print, na ekranie coś takiego. Witaj dolar zero. Uruchamiam skrypt i co widzimy? Kasia i Basia wypisane są w normalny sposób, a Zosia, witaj Zosia. To znaczy, że dwa pierwsze imiona i nazwiska zostały dopasowane za pomocą pierwszego wzorca, a trzecie imię i nazwisko za pomocą wzorca drugiego. Jeżeli chcielibyśmy Zosię powitać jedynie za pomocą imienia, a nie imię i nazwisko, możemy tu dać dolar jeden. Zdziwisz się pewnie i zastanowisz, jakim cudem AWK wie, co to jest dolar jeden. Przecież nie zdefiniowaliśmy, gdzie kończy się pierwszy fragment regexpa. Już Ci to wytłumaczę. Uruchamiam skrypt, zobaczymy, czy to naprawdę działa. I jest Kasia Kowalska, Basia Nijaka i witaj Zosia. Skąd AWK to wiedział? AWK domyślnie dzieli dane na kolumny. Jako separator kolumn używa białych znaków, takich jak spacje i tabulatory. Jeżeli więc imię od nazwiska rozdzielone jest za pomocą spacji, to AWK wie, że dolar jeden to jest pierwsza kolumna, dolar dwa to jest druga kolumna i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcielibyśmy dobrać się do nazwiska, no to oczywiście tutaj daję dolar dwa i efekt nie jest jakoś zaskakujący, witaj bez nazwiska. Działa to fajnie. Jeśli chcielibyśmy jednak zmienić separator pól, to zmodyfikujemy sobie na początku nasz input. Załóżmy, że imię od nazwiska rozdzielone jest dwukropkiem. Na początek sprawdźmy, czy naprawdę nasz skrypt przestał działać. Tak, przestał działać, nic nie pojawia się na ekranie. Musimy zdefiniować mu inny separator pól. Definiujemy to za pomocą dużej litery F, to jest file separator. Duża F i dwukropek. I w tym momencie wszystko działa tak jak należy, a więc witaj bez nazwiska to zostało dopasowane. Dlaczego nie zostało, dlaczego nie został dopasowany nasz pierwszy wzorzec?
Ano ze względu na to, że po Asia spodziewaliśmy się spacji. Musielibyśmy to zmodyfikować, dając tu dwukropek. W tym momencie, jeżeli to wywołamy, wszystko działa tak jak dawniej, mniej więcej. Ok. Jeżeli teraz ym, zmodyfikuję sobie ten nasz input file, aby nie trzeba było ym, w taki dziwny sposób pracować na pliku, wracamy do naszego skryptu i zwróć uwagę, że wzorzec tak naprawdę może być definiowany także za pomocą słów kluczowych. Wymażę sobie ten program i dam tak. Pierwsze ze słów kluczowych to, mówiąc po polsku, begin, a więc początek. I jako początek możemy sobie coś wypisać na ekran. Nie będzie mało kreatywnie. Słowo początek. Jeżeli istnieje coś takiego jak początek, to istnieje też coś takiego jak koniec, end. I tu damy koniec. Ok. I teraz zróbmy tak. Jak się domyślasz, nasz, nasze słowo kluczowe początek, a więc tutaj ten nasz begin, nazwijmy to, wywoływane jest przed rozpoczęciem realnego programu w awku. Natomiast to zdefiniowane jako end jest na końcu naszego programu wykonywane. Teraz tutaj pomiędzy dajemy sobie nasz wzorzec. Wzorzec brzmi: złap każdą możliwą linię. I teraz co należy zrobić na każdej możliwej linii? A wypisz ją po prostu na ekran. Nic więcej. Uruchamiam. Tu już file separatora nie potrzebuję definiować. I co się dzieje? Na początku mam początek, na końcu mam koniec, nie ma zaskoczenia, a po środku wszystkie możliwe linijki, jakie się złapały. Tak naprawdę ten skrypt można byłoby uprościć. Jeżeli chcesz złapać każdą możliwą linijkę, to możesz spokojnie nie definiować swojego wzorca. Jeżeli program nie ma zdefiniowanego wzorca, to znaczy chcesz go wykonać na każdej możliwej linijce. To jest pierwsza rzecz. Działa to dokładnie tak samo. Druga rzecz, zwróć uwagę, że kolejność linii w tym programie nie ma wielkiego znaczenia. Przynajmniej w przypadku begina, enda i tego typu rzeczy. Jeżeli dam tak, zacznę od końca, potem dam początek, to nasz skrypt działa dokładnie tak samo. Teraz jak to można wykorzystać? Wróćmy może do naszego pierwotnego programu. Chcemy na przykład policzyć, ile osób jest zawartych w naszym pliku. Na początku programu definiujemy więc jakąś zmienną. Niech to będzie ile. Ile równa się zero. Ok? Dla każdej możliwej linijki, jeżeli program znajdzie jakąś linijkę w pliku, to ile równa się ile plus jeden. A na końcu programu co należy wypisać?
Razem równa się ile? Uruchamiam nasz skrypt i widzę, że razem równa się cztery. Tak, wewnątrz pliku mamy dokładnie cztery imiona i nazwiska. To wszystko, co powinieneś wiedzieć, jeżeli chodzi o AWK na potrzeby administratora. Myślę, że przetwarzając pliki tekstowe, więcej wiedzy nie będzie Ci potrzebne. Jeżeli dalej nie będziesz czegoś wiedział, to poczytaj po prostu mana do AWK. Jest tam sporo dodatkowych informacji, które mogą okazać się pożyteczne w niektórych case'ach, ale to, co Ci przedstawiłem, to jest dawka minimalna, która umożliwi Ci wykonanie większości zadań, z jakimi spotkasz się na w codziennej pracy administratora. Dzięki za uwagę. Zapraszam do kolejnych moich filmów. Unknow.